Zobacz, jaka fajna frytkownica.
Jaka?
A ir frajer.
Frajer? Tak jest napisane?
No.
No bo to dla frajerów pewnie.
Cześć.
Cześć, Maciek.
Cześć.
Co, jaki frajer, co?
Mama jakąś wynalazła tutaj frytkownicę dla frajerów i... Chyba chce taką, ja nie wiem.
Dobra, słuchajcie. Dzisiaj na lekcji, no, chci- zachciało mi się do łazienki, no i się pytam pani, czy mogę iść do, do łazienki? A pani, nie. No cóż, dobra, no zacisnąłem zwieracze, jakoś wytrzymałem.
Zwieracz.
No ale już było takie trzy czwarte lekcji. No i pani do nas, słuchajcie, ja was przepraszam bardzo, ale muszę iść do łazienki, bo no muszę. No i ja wstałem. St- stanąłem w drzwiach jak szczęsny na bramce i mówię, nie zesraj się. Ty mnie nie puściłaś? To ja ciebie też nie przepuszczę.
I co?
No i co? I ona na mnie tam z ryjem zaczęła, ale zaczęła tam się rzucać. A ja, dobra, pani się, ta, ta pani tak nie skacze, bo się popuści.
Co?
To za tą frytkownicę.
Co za frytkownicy?
Sam jesteś frajer.
A ja nie powiedziałem, że ty jesteś frajer.
No ale powiedziałeś co?
Że dla frajerów.
No.
Dlatego nie chcę, żebyś kupowała taką frajerską jakąś.
No ale powiedziałeś, że chyba chce.
A.
No.